Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym pokażemy Wam kilka ćwiczeń świetnie stabilizujących core i które będą trochę alternatywą dla popularnych brzuszków, które być może nie wiecie, ale nie są najlepszym pomysłem na wzmacnianie mięśni brzucha. Do wykonania tego ćwiczenia potrzebujecie piłkę, może być do piłki nożnej, może być to każda inna piłka lub cokolwiek, na czym będziecie mogli się oprzeć. Kładziemy piłkę pod klatką piersiową, opieramy stopy troszkę szerzej. Postarajcie się, aby kość ogonowa nie odstawała do góry, ale też nie opadała w dół. Mniej więcej utrzymujemy miednicę na wysokości barków. Delikatnie podwijamy kość ogonową i spinamy pośladki. I w tej pozycji staramy się krążyć piłką, tak jakbyście chcieli zrobić dziurę w podłodze. Umówmy się, że robimy 10 krążeń w jedną stronę, ale są to krążenia bardzo powolne i jak największe. Mi zostało jeszcze 3. W drugą stronę znów 10. Starajcie się przy tym napiąć uda, cały czas trzymać spięte pośladki i oddychać głęboko z długim wydechem. Jeszcze 4. Ok. W drugim ćwiczeniu kładziemy piłkę pod stopami. Staramy się stanąć nogami na piłce. Jeżeli to jest dla Ciebie trudne, możesz wytrzymać po prostu w tej pozycji. Jeśli chcesz sobie lekko utrudnić, staraj się zdjąć stopę raz jedną, raz drugą i dotknąć podłogi. Najważniejsze, kontroluj, czy w międzyczasie miednica nie opadła zbyt nisko. Jeszcze 10 powtórzeń.
4, 3, 2 i jeszcze raz. W kolejnym ćwiczeniu wykonamy sobie taką bezpieczną wersję popularnych brzuszków, która według mnie jeszcze jest do przyjęcia, jeśli zwrócimy uwagę na parę szczegółów. Nogi powinny być proste, uda napięte, ręce są cały czas w górze. Piłka może nam to ułatwiać, nie musicie mieć piłki. I staramy się położyć, myślimy o tym, że chcemy położyć kręgosłup kręg po kręgu, zaczynając od samego dołu, dopiero na samym końcu celując głową do podłogi. Czyli odcinek lędźwiowy, piersiowy, łopatki i głowa zostaje w górze. Piłka celuje cały czas do sufitu i podnosimy się, znów prostujemy plecy. Kręg po kręgu, piłka jest cały czas nad moimi barkami. Zatrzymujemy się w tym momencie po to, żeby nie puścić napięcia. Jeśli położę głowę, prawdopodobnie puszczę napięcie, oderwę plecy w odcinku lędźwiowym, a ja chcę cały czas plecy dociskać do podłogi. Starajcie się mocno napinać uda, utrzymać jeszcze lepszą kontrolę w tym ćwiczeniu, nie dopuszczając, żeby rozluźnić się w jakimś momencie. W sumie wykonujemy 20 powtórzeń. Mi zostało, myślę, że jeszcze 10. Jeszcze 3. Jeszcze 2. I ostatni. Za każdym razem staram się mocno wyprostować plecy. Ok. W tym ćwiczeniu ustawiamy się w klęku podpartym. Jedną ręką chwytamy piłkę pod pachę i odrywamy przeciwną nogę, czyli jak ja mam piłkę w prawej ręce, lewa noga w górę i odwodzimy kolano 15 razy w bok. Staramy się, żeby bark nie zmieniał swojego położenia względem nadgarstka i miednicą nie przechylać się na bok. Głową patrzymy cały czas na podłogę, tak żeby głowa była przedłużeniem kręgosłupa. Oddychamy. Jeszcze 5.
I za ostatnim powtórzeniem, uwaga, utrzymujemy kolano w górze. 10 sekund. Piłka nie opada, bark nie opada, trzymaj jeszcze chwilę. 5, 4, 3, 2, 1, luz. Chwila rozluźnienia i ciśniemy drugą stronę. Piłka pod pachę, bark nie opada, barki powinny być cały czas na tej samej wysokości. Podciągnięty pępek do góry, odrywamy przeciwną nogę i kolano jak najwyżej w górę. Jeszcze 5 powtórzeń. 3, 2 i zatrzymujemy 10 sekund w górze. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Teraz mamy 3 ćwiczenia, które możecie wykonać z pomocą drugiej osoby. Jedna osoba ustawia się w pozycji deski, stopy i ręce ma w miarę szeroko. Druga osoba bierze piłkę i stara się lekko kopiąc z jednej strony na drugą stronę tej osoby ćwiczącej, trafić w jej którąś kończynę. Tak, żeby oczywiście nie uderzyć nie za mocno. Raz jedną rękę, raz drugą, starasz się podnosić. Dobrze. Minuta pracy. Jeszcze pół minuty nam zostało. Trafiony. 10 sekund. Ok. Jedna osoba trzyma piłkę i osoba ustawia się w pozycji wychylenia biodra w tył, leciutko uginając kolana i trzymając proste plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Ja jako osoba asystująca staram się poruszyć osobę ćwiczącą, skłonić ją, sprowokować ją do tego, żeby się przewróciła. Oczywiście trzeba to robić z wyczuciem i przez minutę staram się naciskać różne punkty po to, żeby druga osoba musiała stawiać opór.
I wymyślamy naprawdę wszystkie miejsca, wszystkie kierunki, żeby zdestabilizować osobę ćwiczącą. Nie zapominajcie o stopach, kolanach. Piłka z góry, z dołu, bark, biodro. Jeszcze pół minuty. I ostatnie 10 sekund. Ok. W kolejnym ćwiczeniu osoba, która będzie je wykonywała, staje w klęku z jedną nogą z przodu. I teraz, jeśli będziesz rzucać w lewo, to lewa noga ma być z przodu. Dobrze. Kąt prosty pod kolanem z przodu, kąt prosty mniej więcej w kolanie z tyłu, z tyłu stopa na palcach i pięta skierowana w górę. Teraz unosimy kolano z tyłu nad podłogę i osoba asystująca stoi z boku. Robiąc leciutką rotację, tak jakbyś chciał piłką dotknąć do biodra, wyrzucasz piłkę w bok do mnie i łapiesz w ten sam sposób. Do biodra, piłka do biodra, do biodra. O, właśnie tak. Jeszcze 10 powtórzeń, tak mniej więcej pół minuty, żeby wytrzymać w jednej pozycji. Jeśli wybierzecie sobie piłkę, która będzie cięższa, będzie to dodatkowe utrudnienie. Ostatnie dwa. I jeszcze raz. Ok. Ok. I druga strona. Jeśli będziesz rzucać w prawo, prawa noga powinna być z przodu. Ustawiamy się kolano pod biodrem. Tutaj kolano nad stawem skokowym. Ok, kolano w górę i z rotacji z biodra wyrzut w bok. Jeszcze 10. 6. Ostatni. Ok. Dzięki za dzisiejszy dzień. Widzimy się w kolejnym odcinku.